Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Reloks i chciałbym wam bardzo podziękować, że już jest was 500 na kanale. Tak, jest was 500. Wow. Dla mnie to jest coś naprawdę fajnego. Przepraszam, że to dopiero teraz robię, ale dużo z was pisało, żebym zrobił coś takiego jak granie z widzami, miksy z widzami. Więc pomyślałem sobie, jest was 500, tak?
Report in.
Super liczba.
I've got movement.
Więc I got movement. Więc postanowiłem, że za tydzień, w piątek i w sobotę zrobię coś takiego, że jak granie z widzami. W piątek pojawi się film, pokażę wam mojego Steama, każdy z was będzie mógł mnie dodać i zagrać ze mną. Będzie mógł zagrać ze mną i w piątek i w sobotę od 20 do 22 będę dla was dostępny. Pisałem także do Ewki, do której link do kanału macie w opisie. Powiedział, że to jest to fajny pomysł, jeszcze z nią wszystkiego nie ustalałem, więc nie mam pojęcia, czy na 100% będzie, ale tak pisałem do niej, powiedziała, że to jest fajny pomysł, więc jest szansa, że też będzie.
Need support now.
I myślę, że wtedy by was też więcej przyszło. Więc jeżeli ten pomysł ci się spodobał, to zostaw lajka, zasubskrybuj i tam na dole masz jeszcze reflinka. Na razie. Dzięki.